Każdego roku w sierpniu na wzgórzu w Borku Starym gromadzi się wiele tysięcy ludzi. Przychodzą ci, którzy chcą oddać cześć Matce Bożej Wniebowziętej w czasie odpustu. Przychodzą ludzie z różnych stron, by tutaj przeżyć to cudowne spotkanie z Matką Najświętszą. Najpierw przygotowujemy się do uroczystości odpustowej poprzez nowennę, którą rozpoczynamy piątego sierpnia w czasie mszy świętej o godzinie osiemnastej. Tę nowennę kończymy trzynastego sierpnia podczas fatimskiego różańca pokutnego i procesji z figurą Matki Bożej Zaśniętej z kościoła do kaplicy świętej Anny. czternastego sierpnia o godzinie siedemnastej rozpoczynamy uroczystą mszę świętą procesją z figurą Matki Bożej Zaśniętej, którą niosą dziewczęta ubrane w białe suknie, na plac przed kościołem i przy ołtarzu polowym rozpoczyna się msza święta. W tym roku mszy świętej koncelebrowanej przewodniczyć będzie ksiądz biskup Edward Białogłowski z Rzeszowa. On także wygłosi kazanie. Następnie o godzinie dwudziestej drugiej będzie różaniec fatimski. O godzinie dwudziestej trzeciej młodzież poprowadzi czuwanie modlitewne. O północy pasterka maryjna. W samą uroczystość wniebowzięcia Matki Najświętszej zapraszamy do naszego sanktuarium przed cudowny obraz Matki Bożej. Od północy, od pasterki maryjnej, poprzez cały dzień będziemy odprawiać msze święte o godzinie siódmej, dziewiątej, jedenastej, piętnastej i osiemnastej. Kazania w uroczystość wniebowzięcia głosić będzie prowincjał misjonarzy saletynów ksiądz Grzegorz Zembron. Bardzo serdecznie zapraszamy do udziału.
Całość odpustu zostanie uwieńczona w niedzielę szesnastego sierpnia po mszy świętej o godzinie piętnastej koncertem uwielbienia. Gorąco zapraszamy. Uroczystość odpustowa będzie transmitowana na naszym kanale YouTube. Zapraszamy tych, którzy uczestniczyć osobiście nie będą mogli. Także zachęcamy, by ze względu na pandemię zachowywać wszystkie polecone przez Ministerstwo Zdrowia zalecenia.